Siemano, siemano, witajcie, z tej strony wujek Melek, a w tym filmiku przeniesiemy posąg fundamenta w dowolne miejsce na mapie. Jak to zrobić? No już wam pokazuję. Kiedyś nagrywałem poradniki, więc w tym filmiku pokażę wam, jak to zrobić. Pierwsze musimy się udać na stację, żeby... Zaraz wam powiem dlaczego. Żeby dostać łoponę. Łopony. Po co mi łopona? No już wam powiem. Pozbieramy jeszcze trochę maców i udajemy się do posąga. Po co? No zobaczycie, co się stanie. Budujemy piękną rampę. Oczywiście chciałbym ostrzec tutaj osoby o słabym komputerze, żeby wam czasem, jakbyście to kiedyś próbowali, żeby wam tego kompa nie rozdupcyło. No co tu, stoi taki posąg, taki wiecie, no widać, że solidnie stoi. No dobra. Sprawdzimy jedną rzecz. Co się teraz stanie się? Uhu, lecimy! Przenosimy dziada. Mi się tutaj osobiście nie podoba, ja go przyniosę w inne miejsce. Prawie zginąłem, ale co tam, warto było. Bierzemy oponę. No co taki opojus, leżysz tutaj na tej wodzie, co to ma być? Ruszaj tego kloca. Zaraz go ruszymy, widzowie. I uwaga. Uuu, przesunął się troszeczkę, ale tak nie do końca, tak wiecie, taki, no. Kurde, dawaj te opony. Stanę sobie na rampie i dawaj go, jeszcze raz go pukniemy. Nie. Może w drugą niuzie. W drugą niuzie pójdzie jeszcze lepiej. Co to jest? Przenosimy pana fundamenta. Nie podoba mi się tutaj osobiście. Zaraz go tam... Nie, jednak nie. Nie dostanę. Ruszaj się. Ty. A ja by go do tornada wrzucił? Co się stanie? Czekaj, spróbujemy go do tornada wrzucić. Tylko on się zablokował na czymś. Stópkę go. Oj, tak byczku. O, coś się dzieje. O, dobra. A tu powinno być tornado za niedługo. Czy się mylę? Dobrze, dobrze, w dobrym miejscu jest. Oczywiście dlaczego trzeba mieć dobrego kompa do tego? No bo powiem wam tyle, no FPS-y spadają. No właśnie w tej chwili spadło. Ruszaj się, bo dostajesz po jajach betonowych. No nie ruszy się. Ruszaj się. I raz, dwa, i róbmy to razem. Pomóżcie mi, widzowie. Musicie mi pomóc. Bez was nie dam rady. No zaklinował się na czym. Może w drugą niuzie. Coś się dzieje. Tam się drzewo poli. Co to ma być? Ten to... Jakiś menel tu w ogóle jest. Po co się obra? Nie. Ten co się na palmie <laughs> Jak to wygląda? Co to jest? Robi się to tornado czy nie robi? Pomyślcie sobie, wy się budujecie z jakimś gościem, macie fight, a tutaj taki klocek przelatuje koło was.
Dawaj go! Się przesunął. Ło! Co się dzieje? Masz, kurde, ruszaj się. A. Dawaj. Woohoo! Lecimy! To mi się podoba. Poczekaj na mnie, kolego. No niestety nie ma tornada, przykro mi, a fajnie by to wyglądało. Jeszcze coś z nim tutaj wykombinuję, napatrzcie się, kurde. Leży taki, kurde, nawalony posąg na sanktuarium. Przyleciał do swoich. Gościowi się chyba coś pomyliło, ewidentnie. O, popatrz się, popatrz się. Kto to jest? Nie ma fundamenta. Nie, czy to mnie zabije? Ruszę się! Woo! Ahoj! Leć, maleńki, <laughs> wraca chyba do siebie. Ty chyba nie tak powinieneś wyglądać. <laughs> Teraz wygląda... A czemu to pokazuję? No taka, no wiecie, no śmieszna sytuacja. <laughs> Myślę, że zginę. Ruszaj się, psychopato. I teraz patrzcie, jak poleci daleko. Woohoo! Nara! Wróć tam z kolegami. Tam, tam. <laughs> Dobra widzowie, trzymajcie się. Mam nadzieję, że się taki krótki odcinek podobał. Trzymajcie się. Na razie. Papatki.